Dzień dobry. Jeśli myśleliście, że Mikołaj był zabawny, to nie widzieliście ostatniej konferencji N B P. Ja jestem Hania, a to jest tydzień, w którym dowiedzieliśmy się, że Polska jest potęgą gospodarczą w snach prezesa, a nasze nowe lotnisko jest najpiękniejsze na świecie, szkoda tylko, że istnieje wyłącznie w PowerPoincie. Prześwietlamy fakty.
Zaczynamy od najlepszego kabaretu w mieście. Odbyła się comiesięczna msza, to znaczy konferencja prezesa N B P. Dowiedzieliśmy się, że drożyzna to złudzenie optyczne, a chleb po dziesięciu złotych to oznaka bogactwa narodu. Prezes był w formie, sypał żartami, machał wykresami i zapewniał, że pieniędzy mamy tyle, że nie mieszczą się w skarbcu. Jeśli więc brakuje wam do pierwszego, to widocznie źle patrzycie na wykres. Obróćcie go do góry nogami. Na szczytach władzy bez zmian trwa wojna o długopis. Premier wysyła ustawy, prezydent odsyła weta. Premier wysyła nowych ambasadorów, prezydent mówi, że nigdzie nie jadą. Wygląda to jak kłótnia starego małżeństwa o pilota do telewizora, tylko że zakładnikami jesteśmy my. Podobno M S Z planuje wysłać ambasadorów paczkomatem, żeby ominąć pałac prezydencki. Jeśli zobaczycie dyplomatę w skrytce InPostu, nie regulujcie odbiorników. A na koniec nasze narodowe U F O, czyli C P K. Wszyscy o nim mówią, nikt go nie widział. W tym tygodniu ogłoszono wyniki kolejnego audytu, z którego wynika, że potrzebny jest kolejny audyt. Na łące w Baranowie trawa rośnie wspaniale, zające mają się dobrze, a zarząd pobiera pensję za pilnowanie łąki. To najdroższe pole kapusty w Europie. Ale spokojnie, w dwa tysiące trzydziestym piątym roku odleci stamtąd pierwszy samolot. Pod warunkiem, że będzie z papieru.